Małgorzata Łysiak, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Na Pierwszym Planie. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z wieloletnim komendantem hufca ZHP, a także dyrektorem Zamojskiego Domu Kultury, placówki kulturalnej zapewne znanej Państwu w naszym mieście. Dziś na Pierwszym Planie goszczę Pana Janusza Nowosada. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Z wykształcenia jest Pan humanistą. Ukończył Pan Wyższą Szkołę Pedagogiczną w Kielcach. Ukończył Pan też turystykę transgraniczną jako studia podyplomowe na Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji w Zamościu. Czy zdobyte wykształcenie pomaga Panu w obecnej działalności?
To pierwsze niewątpliwie tak. Myślę tutaj o Wyższej Szkole Pedagogicznej, ale jakby odnosząc się do mojej działalności, to bardziej polegam tutaj na doświadczeniu zawodowym. Przez większość pracy zawodowej związany byłem i jestem nadal związany z tak zwanym trzecim sektorem i zarządzanie sporymi organizacjami, jakim jest na przykład Związek Harcerstwa Polskiego, zarządzanie tą organizacją, zarządzanie zespołami ludzkimi. Myślę, że te doświadczenia zawodowe są bardzo mi teraz przydatne.
Wiemy, że wychowywał się Pan w okolicach Zamojskiego Domu Kultury. Czy w związku z tym czuje Pan do tej placówki pewnego rodzaju sentyment?
No niewątpliwie wszystkie takie reminiscencje z dzieciństwa są na pewno dla każdego ważne i dla mnie też. Rzeczywiście mieszkałem niedaleko Zamojskiego Domu Kultury, wtedy jeszcze Powiatowego Domu Kultury. Później był Wojewódzki Dom Kultury, a dzisiaj jest Zamojski Dom Kultury. Uczestniczyłem tam jako młody człowiek i w zajęciach i zapewne placówka ta odcisnęła jakiś ślad na moim życiorysie.
1 kwietnia 2011 roku został Pan powołany na stanowisko dyrektora ZDK-u. Odbyło się to w trybie bezkonkursowym za zgodą ministra kultury i dziedzictwa narodowego, o którą wnioskował prezydent Marcin Zamoyski. Co sprawiło, że podjął się Pan kierowania Zamojskim Domem Kultury?
To była trudna decyzja i jakby dochodzenie do tej decyzji też i trochę trwało, bo rzeczywiście nominację otrzymałem 1 kwietnia 2011 roku, ale rozmowy z władzami miasta, z prezydentami toczyły się od jesieni 2010 roku. Ja wiedząc i zdając sobie sprawę, jak ważna jest ta placówka dla miasta Zamościa, musiałem podjąć decyzję odpowiedzialną, to znaczy taką, która byłaby z korzyścią dla Zamojskiego Domu Kultury. Zastanawiałem się, co powinniśmy robić, jaką działalność powinien prowadzić Zamojski Dom Kultury, by był znaczącą placówką kulturalną dla miasta Zamościa.
Rozmowy były, tak jak mówiłem, długie, może nie tyle trudne, ale próbowaliśmy się nawzajem przekonać do tego, jak powinna wyglądać ta placówka. No i w którymś momencie po prostu spotkaliśmy się, to znaczy władze miasta uznały, że to, co chcą zrobić w Zamojskim Domu Kultury, to jest to, czego prezydenci oczekują.
1 kwietnia, czyli prima aprilis, jednak nie był to żart.
<laughs> No tak, nie był to żart, ale może to się dobrze stało, bo jest to jakaś niewątpliwie data szczególna, chociażby z tego względu, że jest to prima aprilis, więc nie mam problemów z przypomnieniem sobie, kiedy dostałem nominację.
Bardzo dobrze nam się składa, bo 2 dni temu była okrągła rocznica. W związku z tym, jakie zmiany zaszły w Zamojskim Domu Kultury przez ten rok Pana dyrektorowania?
No tak, rok czasu to jest i dużo, i mało. Dla takiej placówki wydaje mi się, że mało, bo trzeba... Zamojski Dom Kultury wydaje mi się, że ja jestem przekonany, że jest szczególną placówką kultury, jeżeli chodzi o miasto Zamość. Przede wszystkim dlatego, że prowadzi wielokierunkową działalność. To są działania zarówno z zakresu literatury, teatru, plastyki, fotografii, tańca, więc jakby spektrum tych działań jest olbrzymie. I trzeba było, dochodząc do pomysłu na działalność Domu Kultury, trzeba było zastanowić się, jak te wszystkie działania spiąć i co powinno być ważne w działaniach Zamojskiego Domu Kultury. Ja zawsze byłem przekonany, że jestem przekonany, że kultura to nie tylko kwestia wystaw i spektakli. To oczywiście też są ważne, to są rzeczy prestiżowe, ale myślę, że Dom Kultury przede wszystkim powinien edukować. To edukować tak, by młody człowiek czy społeczność Zamościa miała pełną świadomość uczestniczenia i swobodnie mogło uczestniczyć w życiu kulturalnym miasta Zamościa, a też jakby prowadzić takie działania na wsparcie tego tworzenia, czyli pomagać ludziom w rozwijaniu swoich zdolności, bo nigdy nie wiadomo, być może, że wśród tych ludzi są nasi przyszli artyści.
Wiemy, że aktywnie włączacie się w organizację Zamojskiego Festiwalu Kultury, a także Alei Sław. Konferencje na ten temat miały miejsce w tamtym tygodniu. Proszę przybliżyć mieszkańcom Zamościa w związku z tym, co ich czeka, jeżeli chodzi o te wydarzenia.
Jeżeli chodzi o Zamojskie Lato Teatralne, to rzeczywiście Aleja Sław będzie jakby integralną częścią tegorocznego 37. Zamojskiego Lata Teatralnego, bo i Sława, której odcisk buta będzie odsłonięty, jest związana z teatrem. To pan Stefan Schmidt. I tutaj wspólnie z partnerem odsłonięcie tej tablicy będzie albo 5, jeszcze nie znamy dokładnej daty, albo 5, albo 6 lipca. Będzie też i spektakl w wykonaniu, gdzie główną rolę będzie grał pan Stefan Schmidt. Natomiast jeżeli chodzi o Zamojski Festiwal Kultury, to integralną częścią, jakby zwieńczeniem tego festiwalu będzie Zamojska Arlekinada. Od 4 lat Zamojski Dom Kultury jest tym wykonawcą Zamojskiej Arlekinady. Poprzednio przebiegała pod nazwą Karnawał Wenecki, a od 3 lat nazywa się to Zamojska Arlekinada. Uczestniczy w tej Arlekinadzie zarówno zespoły nasze, rodzime, czyli zespół pieśni tańca Zamojszczyzna, zespół muzyki dawnej, kapela Atlantico, ale też zapraszamy teatry z zewnątrz. Inspiracją oczywiście jest Karnawał Wenecki, ulica Wenecka i Arlekin.
A jakie są plany na przyszłość, jeżeli chodzi o rozwój Zamojskiego Domu Kultury?
Jeżeli chodzi o plany na przyszłość, to na chwilę cofnę się do tego, co wcześniej mówiłem. Jakby dla mnie ważne jest skupienie wokół Zamojskiego Domu Kultury stowarzyszeń, grup nieformalnych, z którymi wspólnie możemy coś dobrego dla kultury miasta Zamościa zrobić. I przede wszystkim ta edukacja, edukacja kulturalna społeczeństwa zamojskiego, bo żeby na przedsięwzięciach dużych, dobrych pokazał się widz, to on musi być po prostu wyedukowany, on musi czuć tą potrzebę. I to jest, myślę, zadanie dla Zamojskiego Domu Kultury. A przed nami oczywiście te wielkie sztandarowe imprezy, o których już przed chwilą mówiłem, czyli Zamojskie Jarmark Hetmański, Zamojskie Lato Teatralne, później Eurofolk. Będzie też sporo przedsięwzięć właśnie we współpracy z grupami nieformalnymi. W tym roku, w tym miesiącu rozpoczynamy taki nowy projekt pod nazwą Stacja Kreatywna w Zamojskim Domu Kultury. On jest współfinansowany przez miasto Zamość, a jest właśnie ukierunkowany na wspomożenie grup nieformalnych, stowarzyszeń, wciągnięcie ich w ten nurt działań kulturalnych w mieście Zamościu.
A więc plany ambitne, rusza wiosna, można też więcej rzeczy pewnie zrobić. Ja chciałam się cofnąć do Pana pracy na stanowisku komendanta Zamojskiego Hufca ZHP. Jak Pan wspomina pracę na tym stanowisku?
Ja ją wspominam i nadal kontynuuję, bo taka jest rzeczywistość. Były takie zamiary, by jesienią ubiegłego roku zakończyć jakby ten etap pracy harcerskiej. No jednak doszliśmy do wniosku z instruktorami, ze współpracownikami Związku Harcerstwa Polskiego, żeby jeszcze spróbować następną kadencję w tym gronie pociągnąć pracę. Ja z młodymi ludźmi zawsze lubiałem i lubię pracować. To jest duża satysfakcja widzieć, jak kształtuje się młody człowiek i mieć możliwość wpływu na jego rozwój.
Mówi się, że najważniejsze jest to, żeby czerpać radość i satysfakcję z tego, co robimy. Czy to, co Pan robi, daje Panu radość, daje Panu satysfakcję?
Satysfakcję niewątpliwie tak. I myślę, że i radość, bo wtedy, kiedy spełniają się jakby marzenia, kiedy to, co robimy, jeżeli człowiek widzi, że jest to potrzebne i dobrze odbierane, to oczywiście jest ta radość i satysfakcja.
Wydaje się być Pan dość zapracowanym człowiekiem. Chyba w ogóle rodzina bardzo aktywna. Gościłam też na pierwszym planie Pana żonę Dorotę, również gorącą działaczkę w Zamościu. Czy znajduje Pan mimo wszystko czas na odpoczynek, na hobby?
W tej chwili jest to troszeczkę ciężko rzeczywiście, bo zarówno funkcja dyrektora Zamojskiego Domu Kultury, jak i komendanta hufca pochłania dużo czasu i jest wiele obowiązków, ale zarówno dyrektor, jak i komendant nie działa w próżni. Współpracuje z zespołami ludzkimi, z dobrymi zespołami ludzkimi, więc przy dobrym ułożeniu sobie czasu pracy można znaleźć chwilę na wytchnienie, na odpoczynek, na hobby. Jeżeli chodzi o moje hobby, no to jest to przede wszystkim książka historyczna i reportaże. I to jest jakby, można zawsze czas znaleźć. Gorzej jest z tą turystyką, którą też bardzo lubię i jakby no w tej chwili nie za bardzo jest na to czas, ale miejmy nadzieję, że ta sytuacja się poprawi.
Rozmawialiśmy o przedsięwzięciach, o planach Zamojskiego Domu Kultury, a proszę powiedzieć, czy są jakieś problemy, z którymi się placówka boryka?
No niewątpliwie tak. Główny taki problem, ja pomijam sferę merytorycznej działalności, bo jakby tutaj daliśmy sobie radę i naprawdę jest to dobre grono fachowców, które wie, co ma robić i prowadzi dobrą pracę. Natomiast olbrzymim problemem, i to nie jest tajemnica, Widać to gołym okiem, jest oczywiście sama siedziba Zamojskiego Domu Kultury. W tej chwili sytuacja wygląda następująco. Udało mi się przekonać władze miasta do przeprowadzenia jakby podstawowych takich remontów, które pozwolą nam lepiej funkcjonować. Myślę tutaj o modernizacji garderób, sali do zajęć, czy też rzeczy prozaiczne, ale niezmiernie ważne, toalety. W międzyczasie pokazała się też nowa sytuacja. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego ogłosił konkurs, gdzie można złożyć wniosek na rozbudowę, na remont i rozbudowę Domu Kultury. I takie starania w tej chwili wspólnie z miastem czynimy, czyli przygotowujemy wniosek. Czas na aplikację mamy do 25 kwietnia, później minister 100 dni na rozstrzygnięcie konkursu. Miejmy nadzieję, że projekt złożony przez miasto Zamość i Zamojski Dom Kultury uzyska akceptację ministra i otrzymamy nowy, nowoczesny budynek na działalność Zamojskiego Domu Kultury. Gdyby jednak okazało się, że nie uzyskamy, że wniosek nie uzyska akceptacji, to wrócimy do tego pierwszego pomysłu, o którym mówiłem, czyli do tej mini modernizacji w tym roku i mam nadzieję, że w następnych latach.
Mówi się, że świat należy do ludzi, którzy mają odwagę marzyć i ryzykować, żeby swoje marzenia spełniać. Czy może Pan się podzielić pańskimi marzeniami?
<laughs> Z moimi marzeniami to jest tak, że wychodzę z założenia... Oczywiście trzeba marzyć, bo to jakby napędza nas, ale jestem takim człowiekiem, który raczej nie mówi o marzeniach, a po prostu je realizuje. I jest parę rzeczy, które w tej chwili są jakby w realizacji. Mam nadzieję, że zakończą się z powodzeniem.
A jak wyobraża Pan sobie siebie za 10 lat?
<laughs> Za 10 lat. No cóż, pewnie będę o te 10 lat starszy. Jeżeli spełnią się moje marzenia, to zawieszony gdzieś zawodowo i rodzinnie pomiędzy podzamojską miejscowością a moim ukochanym miastem Zamość. Z racji tego, że wydłużony będzie wiek emerytalny, więc na pewno nie będę jeszcze emerytem.
I może przyjdzie czas na spełnianie hobby. <laughs> Dziękuję Panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję pani serdecznie. Jeżeli pani pozwoli, to chciałem złożyć państwu i telewidzom <laughs> Życzenia ciepłych przede wszystkim, takich rodzinnych świąt wielkanocnych dla wszystkich telewidzów, dla ich rodzin, dla wszystkich tych, którym sprawy kultury w mieście Zamościu są bliskie.
A miałam właśnie o to Pana prosić. Dziękuję serdecznie, ja również dołączam się do życzeń. Przypominam, że dzisiejszym gościem był pan Janusz Nowosad. Państwu oczywiście dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego programu Na Pierwszym Planie za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.